Dzień dobry w piątek dziewiątego sierpnia. Dzisiaj o takim krótkim odniesieniu do dotyczącego motywacji i autoregulacji. To jest bardzo ważna wiedza, którą warto o sobie mieć i nabrać takiej perspektywy myślenia o sobie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to jestem wdzięczna za każdego suba, ponieważ mnie to pomaga z docieraniem do nowych osób, a to dla twórców jest niezwykle istotne, jak tworzymy bezpłatne, jak nagrywamy, dzielimy się bezpłatnie swoją wiedzą. Więc można mieć motywację kota albo motywację myszy. Nie wiem, czy słyszałaś, czy słyszałeś kiedyś to porównanie. O co chodzi? Wyobraź sobie, że kot goni mysz. Jak to wygląda? Jak kot goni mysz, to myśli sobie, okej, fajnie by było złapać tą mysz, natomiast jak jej nie złapię, to złapię inną. Świat się nie zawali. A zawsze jest nadzieja. Natomiast jak mysz ucieka przed kotem, to w głowie ma, jak nie ucieknę, to zginę. Nie ma opcji B. Muszę uciec, nie mam innego wyjścia. I my w życiu mamy tak, motywację kota albo motywację myszy. I a, to nie jest tak, że warto mieć motywację myszy, bo dzięki temu będziemy wszyscy dużo skuteczniejsi, dlatego że ja znam mnóstwo osób, które przy motywacji myszy, czyli przy takiej bardzo dużej presji, takich to paraliżuje, że wcale ich to nie motywuje do niczego i dużo lepiej funkcjonują w motywacji kota, czyli bez presji. Dużo lepiej wtedy osiągają i to w ogóle dużo lepiej wszystko funkcjonuje. Natomiast znam też osoby, które bez motywacji myszy po prostu się rozjeżdżają, jest mnóstwo wymówek, jest, nie ma tego wewnętrznego ognia, nie, nie ma tego wewnętrznego, wewnętrznego drive'a, więc twoje zadanie jest takie, żeby zaobserwować sobie siebie, co ciebie bardziej motywuje. Możesz zaobserwować sobie siebie na poziomie wstecznych doświadczeń, to znaczy przypomnij sobie takie sytuacje, w których coś osiągnęłaś, osiągnąłeś, albo w których nic nie osiągnęłaś, nie osiągnąłeś i zrób sobie tam takie właśnie przeliczenie, czy miałam wtedy motywację kota czy myszy, czy to było takie wóz albo przewóz, czy nie. I znajdź sobie, być może znajdziesz taki u siebie wzór, tak? Że zawsze, gdy były sytuacje, gdzie naprawdę byłaś, byłeś pod presją, to wtedy do ci, do, dowoziłaś, dowoziłeś ten wynik. Albo jak byłaś, byłaś pod presją, to właśnie za Chiny ludowe wtedy się wszystko sypało, kończyło się to ogromnym stresem i, i w ogóle nic z tego nie wychodziło. Poszukaj sobie wzoru i odpowiedzi na swoje pytanie. Ja szukając sobie na siebie, to ja zdecydowanie lepiej na poziomie na poziomie myszy kiedyś funkcjonowałam. Zdecydowanie lepiej funkcjonowałam w takim bardzo dużym spinie, że wtedy już wszystkie ręce na stół i, i po prostu osiąganiu wyników. Natomiast dzisiaj nauczyłam się siebie tak regulować, że to nie ma wpływu, że inne rzeczy mnie motywują, inne rzeczy mnie napędzają i innymi rzeczami się reguluję. I da się, dobrze jest właśnie, czyli przyjąć sobie takie założenie, że naszym celem generalnie jest nauczenie się siebie dzisiaj i nauczenie się samoregulacji, tak? Tak samo jest z emocjami dzieci, że my nie mamy dzieci oduczyć czuć negatywnych emocji i tak dalej, my mamy nauczyć je samoregulować, tak? Bo różne emocje są potrzebne w życiu i różne emocje powinniśmy odczuwać.
Na przykład ze względu na bezpieczeństwo. Natomiast to, co jest niezwykle istotne, to żeby coś zmienić, trzeba najpierw mieć tego świadomość. To jest podobnie tak jak, nie wiem, nawet sportowcy w ten sposób funkcjonują. Jeżeli trener chce coś zmienić u zawodnika, to on go bardzo często nagrywa. On mu pokazuje, popatrz, siadają razem, analizują to nagranie. Czyli żeby wyciągnąć jakieś wnioski, to trzeba najpierw siebie zaobserwować, żeby zamodelować siebie na nowego siebie, na nową siebie, żeby stworzyć siebie na nowo, to trzeba siebie najpierw rozpoznać. Co we mnie dzisiaj jest takiego, że mi pomaga, że mnie wspiera, że jest takie, że ja to chcę pielęgnować, że ja to chcę podlewać, że ja chcę po prostu troszczyć się o tą część mnie. A co mnie sabotuje? Gdzie są moje demony? Gdzie się wysypuję? Gdzie się potykam? Co sprawia, że nie osiągam swoich wymarzonych rezultatów, nie jestem tu, gdzie jestem, albo gdzie, gdzie się potykam, przewracam i, i kosztuje mnie to dużo. Czyli umiejętność zaobserwowania siebie jest kluczem do tego, żeby później siebie tworzyć w, według takiego pomysłu, jak ja chcę ostatecznie żyć. No bo to, co ja promuję tutaj na tym kanale i generalnie w każdej pracy ze mną indywidualnej i grupowej, to, że nieważne, jacy my dzisiaj jesteśmy, ważne, jacy chcemy być. Nieważne, jak się urodziliśmy i co nam to wrzucili. My uwielbiamy, tak? Czyli tak generalizując trochę, to ludzie uwielbiają sobie tak mówić na zasadzie, bo mnie rodzice, bo ten zły mąż, ta zła żona, zły ktoś tam, a nauczycielka mi mówiła, że jestem noga z matmy i ja dlatego jestem całe życie noga z matmy. No bzdury, no to trzeba wziąć odpowiedzialność za siebie. To, co było w przeszłości, to trzeba się z niej uczyć, a nie w niej żyć. Wyciągnąć wnioski, ale nie zrzucać odpowiedzialności na wszystko inne, na czynniki zewnętrzne, na miejsca urodzenia, na, na różne takie rzeczy. Tylko działać zasadą. Zrób wszystko, co możesz z tym, co masz, tam, gdzie jesteś. Natomiast, żeby tak się wyda- wydarzyło, no to zdecydowanie trzeba siebie rozumieć. Z tą motywacją wewnętrzną też jest tak, że jej się nie da <laughs> dostać z zewnątrz, nie? W takim rozumieniu, że oczywiście ktoś nas może zmotywować, bo jeżeli nam zrobi taką, taki kod, jak zaczyna gonić, to jest taka motywacja zewnętrzna do tego, żeby się na przykład ruszyć nagle, więc czasem mamy takie bodźce od życia, a że to jest taka motywacja zewnętrzna do czegoś, ale reakcje są bardzo różne, prawda? Bo niektórych nasze, nas te kopniaki i pogonie, pogonie kota motywują bardzo, innych niekoniecznie, więc to też nie ma jednej złotej reguły. Natomiast najważniejsze to wziąć odpowiedzialność, przestać narzekać na wszystko dookoła, wziąć odpowiedzialność za siebie, nauczyć się siebie. To jest największa odpowiedzialność, nauczyć się siebie, bo my tak chcemy uczyć innych wszystkiego i tak dalej, ale trzeba zacząć uczyć od siebie. Ja zanim zaczęłam uczyć innych, zaczęłam się od siebie. Zawsze, wszystko. A drugie to później, a czyli bierzemy odpowiedzialność, a nie zganiamy na innych, A druga rzecz, bardzo ważna, więcej działania, mniej gadania, a, czyli skupiamy się, jaki ma być następny krok, nie zastanawiamy się nad tym, o Jezu, przecież niemożliwe, żeby to się zadziało, żebym mogła to i to przepracować, jak jestem cholerykiem, to już zawsze będę, jak mam tak, że nie umiem a sobie poradzić z emocjami, to już nigdy nie będę, jak zawsze nigdy nie umiałam sprzedawać, to się nigdy nie nauczę i wiecie, no takich przekonań to ja mogę tutaj tysiące, mogłabym kilka nagrań zrobić o samych negatywnych przekonaniach na własny temat, a to absolutnie tak nie jest. To wszystko jest do zmiany, wiele jest do zmiany, to jest bardziej kwestia, ile czasu musi to zająć, natomiast to, co też często można takie fajne hasło usłyszeć, czas i tak minie. Pytanie, co ty z tym zrobisz ze sobą? Nie, no bo pewne rzeczy jakbyśmy zaczęli w przyszłości, to dawno byśmy byli już w zupełnie innym miejscu, ale znowu od wielu osób bym usłyszała żałość, no właśnie, o gdybym ja tak posłuchała cię, albo gdybym ja tak zaczęła, posłuchała kogoś i zaczęła, to gdzie ja bym dzisiaj była? Co za różnica? To nie ma już żadnego znaczenia. Rozkminianie przeszłości, zastanawiania się nad rzeczami, które były, nigdy nie wiemy, co by było. Może by było dobrze, a może by nie było dobrze. To nie ma znaczenia z prostego powodu. Nie jesteśmy w stanie na to już wpłynąć. Nie jesteśmy w stanie wpłynąć na przeszłość, możemy wpłynąć na wspomnienie o przeszłości i możemy po prostu się z niej nauczyć, a w ogóle się nią nie zajmować. Więc twoje zadanie, odkryj w sobie, czy lepiej ci działa z motywacji, z poziomu motywacji kota, czy z poziomu motywacji myszy. Naucz się siebie pod tym kątem, przeanalizuj sobie siebie z przeszłości po to, żeby lepiej zarządzać sobą w motywacji w przyszłości, jak będziesz chcieć osiągnąć pewne mm, rzeczy związane prywatne, zawodowo, whatever. Jeżeli trafia do Ciebie to, co mówię, to tak jak mówiłam na początku, jestem wdzięczna za suba, wszystkie komentarze, lajki, wszystko to pomaga mi docierać, udostępnianie tego kanału. Tyle na ten moment. Staram się nagrywać krótkie filmiki, bo znam statystyki oglądania, takie generalne, globalne, więc, więc podjęłam decyzję, że będę starała się tak do dziesięciu minut zawsze nagrywać. No i co? Do zobaczenia w kolejnym. Pięknego dnia.